Przypominam tylko, że świadek złożył wniosek w trybie artykułu 11c ust. 1 punkt 9 ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Prosiłbym tylko o doprecyzowanie, czy dotyczy on Lee Song-donga, Lee Dong-so, Song Jung-ho
Tak, chciałem dokładnie, dotyczy wniosek Lee
Dobrze,
czy Wo
Song-donga,
dziękuję bardzo.
Kwang-mina. Ale przepraszam,
ale przepraszam,
Wnioski dowodowe są w punkcie czwartym.
ale to jest inny tryb, to jest inny tryb, panie przewodniczący, no pan jednak musi się teraz sobie poradzić z tym, więc proszę świadka o doprecyzowanie, której osoby to dotyczy.
Dobrze.
dotyczy to pana prezesa Hyundai'a, a generalnie ze względu na nazwiska, które są w języku trudne, Hin Song King.
Mógłbym powiedzieć, że po przesłuchaniu
Nie Lee Song-dong.
Lee Song Kong, tak.
Lee Song-dong.
Lee Song Dong, tak.
Lee Dong-so nie.
Nie.
Dobrze.
A Son Jung-ho?
Po przesłuchaniu,
Nie, z panem prezesem.
Przepraszam, ustalamy.
Tylko i
Pana to może
ale mogę?
wyłącznie z panem prezesem.
śmieszyć. Pana to może śmieszyć, ale Wo Kwang-min.
Nie, przepraszam. W tej sprawie. Panie Przewodniczący, po przesłuchaniu świadek złoży na piśmie i w czwartym punkcie rozpatrzymy te wnioski.
Dobrze, bardzo dziękuję,
Proszę bardzo. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
złożę na piśmie.
Pan Przemysław.